Film, który za chwilę obejrzysz, powstał przy pomocy sztucznej inteligencji. To parodia, która przedstawia nasz świat z przymrużeniem oka. Nie miałem zamiaru nikogo obrazić, urazić, ani zniesmaczyć. Historia świata zawsze opierała się na wielkich postaciach, odkrywcach, świętych, twórcach, niezależnych dziennikarzach i naukowcach. To właśnie oni kształtowali naszą cywilizację. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy tanio skóry nie sprzedadzą. <clears throat> Wielkie postacie, agenci zero zero siedem, na jakich nie zasługujemy. Wielkie wydarzenia zmieniające bieg historii. A na końcu tego wszystkiego on, nowo wybrany prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, Karol Nawrocki. To jest Karol, człowiek, który został prezydentem. Pierworodny z dwojga dzieci Ryszarda i Elżbiety. Pierwsze imię, Karol, otrzymał na cześć papieża Jana Pawła drugiego. Jako dziecko był spokojny i opanowany. Lubił sport i regularnie ćwiczył. Dobrze się uczył, pisał książki. Był wzorowym obywatelem, zawsze gotowym do pomocy. Najczęściej wspierał swojego sąsiada, pana Jerzego. Pomagał mu, dostarczając codzienne zakupy, przygotowując prezenty, a czasem nawet wykonując drobne remonty. W dowód wdzięczności pan Jerzy zapisał mu w spadku swoje mieszkanie. A wy, hejterzy, pomogliście kiedyś komuś? <clears throat> Droga Karola Nawrockiego do prezydentury nie była łatwa. W czasach, gdy kierował Instytutem Pamięci Narodowej, trafił nawet na czarną listę Władimira Władimirowicza. <clears throat> Ale zostawmy na chwilę wielką politykę.
dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku Karol ożenił się z Martą. To było piękne wesele. Nie zapomnę go nigdy. <clears throat>
Karol, Karol się ożenił, Karol, Karol się ożenił, Karol, Karol się ożenił, Karol, Karol się ożenił.
Razem z Martą doczekali się trójki dzieci, a wy, hejterzy Karola, którzy odważyliście się atakować jego córkę Kasię, wiecie co? Palcie gumę. Jak wspominałem, Nawrocki od zawsze przykładał dużą wagę do aktywnego stylu życia. Sam przyznał, że brał udział w szlachetnych, męskich walkach wręcz. Trenował boks w R K S Stoczniowiec. Później został zawodnikiem, a nawet kapitanem drużyny piłkarskiej ex Siedlce Gdańsk. Rywale mówili o nim tak.
Jaki to był cham, jakie bydle. Raz z nim grałem, to co chwilę musiałem uciekać z nogami. Boiskowe chamstwo.
Karol Nawrocki wystartował w wyborach jako kandydat obywatelski, popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Myślę, że nie tylko ja. Początkowo musiałem googlować, żeby sprawdzić, kim on w ogóle jest. O przebiegu samej kampanii prezydenckiej zrobiłem inny film. Polecam luknąć. pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyła się druga tura wyborów, w której Nawrocki wygrał, a szóstego sierpnia odbyło się zaprzysiężenie. I na tym się teraz skupmy.
Czołem żołnierze! Żołnierze! Niech Bóg błogosławi Polsce! Niech żyje Polska!
Za każdym razem, gdy tego słucham, mam ciarki. Muszę przyznać, udało się, panie Karolu. Ale hejterzy nie odpuszczali. Od pierwszych dni jego prezydentury próbowali wszystkiego, by go zdyskredytować. Czepiali się nawet nowej B M-ki, w której od teraz miał jeździć prezydent Nawrocki. Nowa prezydencka limuzyna B M W serii siedem Papamobile. Luksusowa siódemka. Pod maską V osiem Twin Turbo. pięćset trzydzieści koni. Do setki w sześć przecinek sześć sekundy.
B M W serii siedem Papa Mobile. Styl, moc i ochrona głowy państwa. Doktor, mm, przepraszam, prezydent Nawrocki urządzanie swojego nowego domu zaczął od zmiany wystroju wnętrz. Na pierwszy ogień poszły obrazy. Karol wymienił je na własne.
Jutro święto Konstytucji. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była. Trzymajcie się ciepło. Zrobimy tę robotę.
Przeciwnicy polityczni drżeli ze strachu, bo prezydent Nawrocki od razu postanowił działać. Już w pierwszych dniach swojej prezydentury wezwał do siebie premiera Donalda Tuska i cóż, kazał mu trochę na siebie poczekać.
Two thousand years later.
Nie jesteś Bogiem, uświadom to sobie, sobie. Nie jesteś Bogiem, uświadom to sobie, sobie.
Podobno tak było, nie ściemniam. Oprócz tego Karol w pierwszych tygodniach swojej prezydentury zabronił zabaw wiatrakami, wyłączył internet naszym wschodnim sąsiadom, a kiedy testował swojego nowego drona, trochę przyszarżował. Wszystko jego wina. Wina Karola.
Jebło to jebło. Po co drążyć temat?
Prezydent walkę z hejterami chciał załatwić po męsku.
Po męsku, po męsku.
Ale chyba nie ma w naszej przestrzeni publicznej takiej osoby, która odważyłaby się stanąć z nim oko w oko. No chyba że znowu sięgnięto by po Jacka. Panie Karolu, przekazuję gratulacje i życzenia udanej prezydentury. Chciałbym w przyszłości zrobić film pod tytułem Karol, prezydent, który pozostał człowiekiem. Myślę, że to idealne podsumowanie tej historii. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.